Na większą cześć i chwałę Panu Bogu Wszechmogącemu, w Trójcy Świętej Jedynemu, nam na pożytek zbawienny, czyta Kościół Święty Matka Nasza na siedemnastą niedzielę, niedzielę po zesłaniu Ducha Świętego lekcję wyjętą z listu świętego Pawła Apostoła do Efezjan. Bracia, proszę was, ja, więzień w Panu, abyście postępowali w sposób godny powołania, do którego wezwani jesteście, z wszelką pokorą i łagodnością, z cierpliwością znosząc jedni drugich w miłości, starając się zachować jedność ducha, złączeni węzłem pokoju. Jedno ciało, jeden duch, jako wezwani jesteście do jednej nadziei wezwania waszego. Jeden Pan, jedna wiara, jeden chrzest. Jeden Bóg i Ojciec wszystkich, który panuje nad wszystkimi, działa przez wszystkich i jest we wszystkich nas, który jest błogosławiony na wieki wieków. Amen. Oraz Ewangelię według świętego Mateusza, której z uszanowania powstawszy, jako sług Bożych wysłuchajcie. Onego czasu przystąpili do Jezusa faryzeusze i zapytał go jeden z nich, uczony w prawie, kusząc go: Mistrzu, które jest największe przykazanie w prawie? Rzekł mu Jezus: będziesz miłował Pana Boga Twego ze wszystkiego serca Twego i ze wszystkiej duszy Twojej i ze wszystkiej myśli Twojej. To jest największe i pierwsze przykazanie. A drugie podobne jest temu: będziesz miłował bliźniego Twego jako siebie samego. Na tych dwóch przykazaniach całe prawo zawisło i prorocy. A gdy się zebrali faryzeusze, zapytał ich Jezus, mówiąc: co sądzicie o Chrystusie, czyim jest synem? Mówią mu: Dawida. Rzekł im: jakoż wtedy Dawid w duchu zowie go Panem, mówiąc: rzekł Pan Panu memu, siądź po prawicy mojej, aż położę nieprzyjaciół Twoich pod nóżkiem nóg Twoich. Jeżeli więc Dawid nazywa go Panem, jakże jest synem jego? A nikt nie mógł mu odpowiedzieć słowa, ani też nie śmiał go od onego dnia więcej pytać. Tyle słów Ewangelii Świętej przeznaczonych na dzień dzisiejszy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, najpierw, najpierw dwa ogłoszenia. Pierwsze ogłoszenie, jak już zauważyliście zapewne, drodzy wierni, nasza kaplica staje się coraz wspanialsza, coraz piękniejsza, mamy nowy krucyfiks, mamy już drzwi do zakrystii, wszystko zmierza, powiedzmy, w dobrym kierunku. Bóg zapłać wszystkim, którzy przyczynili, przyłożyli rękę do, do upiększania tej, tej, tejże kaplicy i, i łączą się w stawiennictwie modlitewnym u Boga, aby ta kaplica w Radomiu rozkwitała i była jak, jak najpiękniejsza. A drugie ogłoszenie, bardziej praktyczne, są jeszcze wolne miejsca na rekolekcje ignacjańskie zarówno dla kobiet, jak i dla mężczyzn. Odbywają się te rekolekcje w dniach od dziesiątego do piętnastego października. Dla kobiet bodajże w Bajerzu, dla mężczyzn w Warszawie, albo odwrotnie, już tego nie pamiętam. W każdym razie zachęcam jeszcze tych, którzy być może nigdy nie byli na takich rekolekcjach, a są w stanie wygospodarować pięć dni z, z życia, z obowiązku, aby wzięli udział w tych rekolekcjach. Jest to, jest to głębokie przeżycie i coś koniecznego do, do prawidłowego życia chrześcijańskiego.
I tyle, jeśli chodzi o ogłoszenia. Dzisiaj nasz Pan Jezus Chrystus kolejny raz stawiany jest pod murem przez faryzeuszy, przez uczonych w piśmie. To zaczęło się już niedługo po, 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 po tym, jak Pan Jezus rozpoczął swoją działalność misjonarską w Judei, w Galilei. Faryzeusze zbierali się i usiłowali złapać Jezusa na jakimś słowie, aby mieć o co go oskarżyć przed władzami rzymskimi, przed najstarszymi w Jerozolimie, aby mieć jakiś powód, żeby się tego Jezusa pozbyć. Nie pierwszy, nie ostatni raz, tak jak dzisiaj, słyszymy jakichś uczonych, jakichś mądrych tego świata, którzy próbują Jezusowi zamknąć usta. Próbują go zagonić w kozi róg, jak to mówią. Jakie jest największe przykazanie w prawie? Słyszeli faryzeusze, że Jezus nie naucza jak przodkowie, nie naucza jak prorocy, nie naucza jak, jak patriarchowie. Wydaje się mówić od siebie. Nie jest zwykłym komentatorem prawa, wydaje się mówić od siebie, a to z punktu widzenia faryzeuszy i tych wszystkich tradycjonalistów Starego Testamentu było niedopuszczalne.